Wszyscy tu dotarliście. Za chwilę odbędzie się trening prowadzony przez fantastyczne dziewczyny z Sportis K K P Bydgoszcz, ale one przedstawią się same. Najpierw jednak chciałabym bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor Arlecie Popławskiej i pozostałym paniom dyrektor, opiekunowi naszego projektu pani Joli Kunde, pani Marlenie i panu Markowi oraz pozostałym osobom, które nam pomagały. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć film, który wyprodu- wyprodukowaliśmy, a wśród aktorów byli między innymi piłkarze reprezentacji polskiej w piłce nożnej i medaliści olimpiady oraz ja, to zapraszam na stronę naszej szkoły. Pamiętajcie, aby sport, trening były alternatywą na nudę i zagospodarowanie czasu wolnego. Zawsze lepiej i bezpiecznie jest spędzać czas wolny aktywnie i pod okiem na przykład trenerów. Moje treningi z tańczy z trenerką Weroniką są super, zapraszam Was.
Dziewczyny teraz pokażą Wam, na czym polega piłka nożna, a później zapraszam Was do wspólnej zabawy.
A można w dwie jedną? Ja i Ala za jedną? Śmiało, śmiało, nie ma się czego bać. Chodź, chodź.
Dawaj lewą teraz, lewą.
Patrzymy tutaj na koleżankę, pokazujemy. Wprowadzimy piłeczkę i oddajemy strzał na bramkę. Nie no, dobry przykład byli.
Tutaj, tutaj, stąd, tutaj. No, oddawaj strzał. Strzelaj mocno, strzelaj! Dobrze!
Brawo!
O, to nie było. Nie, nie. Teraz. Ja to mogę szybko. Ale blisko. To jak najbardziej. O, to było. Ja bym to obronił. Zobaczymy. One mocno strzelają. No tak blisko. Z daleka. O Jezu. Ubitka. To nie może. Czy będzie gol?
Ło.
I strzał! Dajemy piłę do przodu, żeby kolega miał.
Pola Niewiadomy, organizator dzisiejszej akcji. Dużo wysiłku kosztowało zorganizowanie dziewczyny na boiska?
Myślę, że tak, ale że to było rozłożone w długim dość okresie czasowym, no to nie było to jakoś bardzo męczące.
A ogólnie jak ocenisz efekt? Podoba ci się, Podoba ci się dzisiejsza akcja?
Mi się osobiście bardzo podoba. Cieszę się, że jest, są dziewczyny, jest jakieś zainteresowanie. Fajnie, że dziewczyny właśnie z klubu przyjechały, prowadzą trening, są przekąski, więc ja się bardzo cieszę. Myślę, że dziewczynom też się podoba.
Myślisz, że wpłynie to na to, że któraś tutaj z dziewczyn uczennic podejmie się rzeczywiście tej gry w piłkę?
Myślę, że tak, też plakaty są w innych szkołach, więc myślę, że nawet jeżeli dziewczyny dziś nie przyszły, no to na trening mogą przyjść, zobaczyć. Myślę, że coraz więcej dziewczyn zaczyna grać w piłkę. Ja też to zauważam przez to, że gram już dwa lata w piłkę i widzę, że coraz więcej dziewczyn jest właśnie na naszych treningach.
Dziękuję ci serdecznie. Weronika Helińska, kapitan Sportis K K P Bydgoszcz i Martyna Boguszyńska, piłkarka Sportis K K P Bydgoszcz. Yy, dzisiejsza akcja Dziewczyny na boiska zorganizowana, współorganizowana przez Sportis, wyszło chyba kapitalnie. Pozdrawiamy Darię.
Dokładnie, chciałyśmy tą akcją zachęcić wszystkie dziewczyny, nie tylko, bo to jest akcja e, ogólna, żeby spróbować, bo ważne jest to, żeby e, gdzieś tam podjąć e, próbę, e, pójść na pierwszy trening, może się spodoba i pójść dalej tą drogą piłkarską.
Jeśli chodzi o umiejętności, no to chyba zaskoczyły umiejętności niektórych zawodników tutaj, którzy startowali.
Dokładnie, myślę, że jest parę perełek, które chętnie przyjęłybyśmy do Sportis.
Martyna, jak ocenisz dzisiejszą akcję?
No to jak Hela powiedziała, fajna inicjatywa, oby było takich więcej w Bydgoszczy i w całej Polsce, to przez to piłka kobieca będzie jeszcze bardziej wypromowana, no i cieszy fakt, że taka frekwencja.
Dzięki.
Dziewczyny, gratulujemy odwagi. Pani Joli gratulujemy samozaparcia i determinacji. Panu prezesowi tego, że włączył się w tą akcję, którą wymyśliły dziewczyny, a mamie, która tym wszystkim koordynowała. Gratulujemy.
Wygraliśmy takie pytanie. Ej, poczekaj, bo blisko.